Program zawiera treści, które przez część widzów mogą zostać uznane za nieodpowiednie. Najsłynniejszy seryjny morderca wszechczasów, Kuba Rozpruwacz, terroryzuje ulice wiktoriańskiego Londynu, tnie i okalecza swoje ofiary. Przez ponad sto lat nie udało się zidentyfikować rozpruwacza. Współczesne profilowanie kryminalne dostarcza nowych dowodów, które mogą wyjaśnić tę zagadkę. Odtworzymy miejsca zbrodni i przetrząśniemy archiwa, by ujawnić głównego podejrzanego, którego wszyscy przeoczyli. Odkryjemy tajemnicę Kuby Rozpruwacza. Tajemnice z przeszłości. Kuba Rozpruwacz. W latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesiąt jeden w londyńskiej dzielnicy Whitechapel zamordowano jedenaście kobiet. Pięć zbrodni łączy wiele podobieństw, dlatego zostają przypisane jednemu nieznanemu sprawcy. Ofiarami są prostytutki Mary Ann Nichols, Annie Chapman, Liz Stride, Catherine Eddowes i Mary Kelly. Rzeź kobiet trwa od sierpnia do listopada, a potem kończy się równie gwałtownie, jak się zaczęła. Na przestrzeni lat pojawiło się wiele teorii dotyczących tożsamości zabójcy. Oskarżano masonów, królewskiego lekarza, a nawet jednego z wnuków królowej Wiktorii. Każde z pięciu morderstw badano już setki razy, ale według detektywów nadal skrywają one dowody wskazujące sprawcę. Pat Brown postanowiła zastosować nowoczesne profilowanie kryminalne.
Criminal profiling is really about doing everything scientifically, examining all the evidence, the physical evidence and the behavioral evidence, and then determining exactly what happened at that crime scene and exactly what kind of person committed that crime.
Profilowanie kryminalne polega na naukowej analizie dowodów rzeczowych oraz zachowań sprawcy. W ten sposób ustalamy, co dokładnie działo się na miejscu zbrodni i kto mógł ją popełnić. Fala zbrodni rozpoczyna się trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Na ulicy Bucks Row naprzeciwko szpitala odnalezione zostaje ciało Mary Ann Nichols.
Kobiecie poderżnięto gardło, a krocze i tułów zostały wielokrotnie pchnięte nożem. Być może morderca działał bez motywu, ale Pat Brown sądzi, że lokalizacja zbrodni ma pewne znaczenie.
The London hospital treated a lot of people for syphilis, and they, they kind of had an emergency room there.
W szpitalu królewskim w Londynie leczyło się wielu chorych na syfilis.
So it is interesting that she was near the hospital.
Był tam nawet odpowiednik dzisiejszego ostrego dyżuru. Syfilis, czyli kiła, szerzy się w całym Londynie. Dzielnica Whitechapel, pełna prostytutek i sezonowych robotników, nie jest wyjątkiem. Profesor Bob Peckett jest psychiatrą sądowym.
Jack the Ripper might have suffered from a sexually transmitted disease such as syphilis.
Kuba Rozpruwacz mógł cierpieć na chorobę weneryczną, na przykład kiłę.
Now, syphilis was certainly endemic amongst the community in the East End of London, not limited to the prostitute community.
Na East Endzie syfilis zdarzał się dość często i to nie tylko u prostytutek. W latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku nie ma lekarstwa na tę chorobę, która może prowadzić do zaburzeń psychicznych i śmierci.
It's possible that Jack, having gone to the hospital for treatment for syphilis, was very frustrated when he came out.
Możliwe, że Kuba Rozpruwacz chciał się leczyć na kiłę. Wyszedł ze szpitala rozżalony i zły. Prostytutka Mary Ann Nichols była łatwym celem dla rozwścieczonego mężczyzny. Druga ofiara, Annie Chapman, zostaje znaleziona dziewięć dni później, ósmego września, kilometr dalej, na Hanbury Street. Obie kobiety były prostytutkami w średnim wieku. Drugiej ofierze również poderżnięto gardło. Później policjanci stwierdzają, że rozcięto również brzuch i usunięto macicę.
The question of the body parts is, of course, very perturbing.
Brak niektórych części ciała jest bardzo niepokojący.
Men who commit this sort of offence take trophies to remind them to produce an immediacy, a tactical, physical, sensual connection with the crime and the victim.
Zbrodniarze okaleczający w ten sposób ofiary zbierają trofea. To pamiątki, dzięki którym czują się fizycznie i psychicznie związani ze zbrodnią i ofiarą. Macica to nietypowe trofeum.
In this case, the perpetrator has worked up from stabbing and mutilation to removing whole body parts, and not only body parts, um, but the very central essence of womanhood.
W tym przypadku zabójca nie poprzestał na zadawaniu ran kłutych i okaleczeniu ofiary. Usunął istotną część ciała, symbol kobiecości. Śmierć kolejnej kobiety lekkich obyczajów wywołuje wstrząs. Prasa nagłaśnia całą historię i od razu łączy oba zabójstwa. Termin seryjny morderca powstał dopiero w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Dziennikarze donoszą o mordercy z Whitechapel i rozdmuchują sprawę. Fałszują nawet listy od zabójcy, by podnieść nakład gazet.
Morderca zyskuje imię dzięki listowi przysłanemu dwudziestego piątego września. Prasa wymyśla pseudonim Kuba Rozpruwacz, kojarzący się ze sposobem, w jaki zbrodniarz okalecza ofiary. Trzy dni po opublikowaniu listu panika w Whitechapel sięga zenitu. Jednej nocy giną dwie kolejne prostytutki.
Elizabeth Stride was killed about an hour before Catherine Eddowes.
Elizabeth Stride zginęła godzinę wcześniej niż Catherine Eddowes.
Her throat was cut, and there was a general belief that the murderer had been disturbed by people who were going to a nearby social club and had left the victim and then gone on to murder Catherine Eddowes.
Miała poderżnięte gardło. Uznano, że zabójcę spłoszyli klienci pobliskiego klubu. Porzucił ofiarę, by następnie zamordować Catherine Eddowes. Elizabeth Stride nie została okaleczona, ale miejsce zbrodni dostarczyło ważnych poszlak. Stride została zamordowana przed budynkiem International Working Men's Educational Club przy Berner Street.
Now, what's important about this is that serial killers oftentimes kill where they just happen to be at.
Seryjni mordercy często zabijają w przypadkowych miejscach, tam gdzie się akurat znajdują. Tego dnia w klubie ma miejsce odczyt na temat judaizmu i socjalizmu.
If Jack was over at this particular meeting that night, that rally, it would get him riled up.
Jeśli Kuba Rozpruwacz był na tym spotkaniu, na pewno wyszedł z klubu poirytowany.
So as he comes out and he's furious, yes, society's treated me badly, he sees a prostitute and attacks.
Był wściekły. Czuł się wykorzystywany przez społeczeństwo. Zobaczył prostytutkę i zaatakował. Drugie morderstwo popełnione trzydziestego września skrywa kolejne wskazówki. Catherine Eddowes zostaje zamordowana na Mitre Square.
People ask, uh, is there a reason for a criminal profile to go to a location?
Czy tworząc profil zbrodniarza powinniśmy odwiedzić miejsce zbrodni?
The answer is yes. Even though this happened years and years ago, and this isn't the original crime scene, but we can see enough that we can really understand why Jack picked this location.
Oczywiście. Do zbrodni doszło wiele lat temu. Okolica bardzo się zmieniła, ale i tak widać, dlaczego Kuba zaatakował właśnie tutaj.
From this spot, he can look straight down that passageway and see if that police officer is coming, because he's got a viewpoint right here.
Stąd mógł obserwować przejście i widziałby zbliżającego się policjanta. Eddowes zamordowano w brutalny sposób. Ma poderżnięte gardło. Jej ciało jest wypatroszone. Jest również pierwszą ofiarą, której morderca zmasakrował twarz. Według niektórych ekspertów to oznaka pogłębiającego się szaleństwa Kuby Rozpruwacza, ale Pat Brown jest innego zdania.
He put her toward this wall because he knew he wanted to cut her throat and he wanted the blood to go away from him.
Ustawił ją przodem do muru. Nie chciał, by opryskała go krew z podcinanego gardła.
He was trying to strangle her, put her in like a sleeper hold, which basically knocks people out.
Próbował ją udusić, czy raczej pozbawić przytomności.
But what is happening is she was, she was struggling.
Kobieta się szarpała. W jednej ręce napastnik trzymał nóż, a drugą starał się unieruchomić ofiarę.
She's moving hair like that. He's got his knife in his hand and he's trying to keep control of her. And finally he does, she passes out and he goes and he cuts her throat like this.
W końcu mu się udało. Kobieta straciła przytomność, a wtedy podciął jej gardło.
But as one can see, one turns the head, you can see there's damage to the face.
Obrażenia twarzy powstały najprawdopodobniej w czasie szarpaniny, kiedy zbrodniarz starał się obezwładnić ofiarę.
So most likely all the face damage came from the struggle as he was trying to bring her to the ground.
Katrin umiera, ale dla Kuby Rozpruwacza to za mało. Już drugiej ofierze wycina macicę. Gdy policja znajduje ciało, sprawcy już przy nim nie ma. Ale pozostały dwie wskazówki. Na sąsiedniej ulicy znaleziono kawałek fartucha ofiary, a na murze nad ciałem napisano kredą kilka słów. Żydów za nic nie będzie się winić. Policja uznaje, że jest to antysemickie hasło, nie mające związku ze zbrodnią i szybko je usuwa, by nie zachęcało do przemocy. Współczesna analiza słów spisanych przez policjantów sugeruje, że mógł je pozostawić morderca. Donald Rumbelow wydał wiele publikacji na temat Kuby Rozpruwacza.
The writing on the wall in Goulston Street, what was written inside this uh, doorway uh, were the words, "The Jews are the men that will not be blamed for nothing."
Znaleziono napis na murze przy Goulston Street. Dokładnie w tym przejściu widniały słowa „Żydów za nic nie będzie się winić”.
My own feeling is that it was written by Jack the Ripper.
Moim zdaniem napisał je Kuba Rozpruwacz.
There was the message, there was the bloodstained apron of tomatoes on the floor below.
Na chodniku obok leżał zabrudzony krwią fartuch ofiary.
So I do believe that message was written by uh, Jack the Ripper.
Według mnie autorem tego tekstu był zabójca. Psychopaci często czują się winni i okazują skruchę. Wcześniejsze spotkanie w klubie mogło wzbudzić w mordercy poczucie niesprawiedliwości.
The Stride incident was outside a particular club that had a Jewish rally that night.
Stride została zamordowana przed klubem, w którym odbył się odczyt na temat judaizmu.
Now, Jack took this to heart. If he was there, he might still have that in his head.
Jeśli Kuba Rozpruwacz był na tym spotkaniu, zasłyszane słowa nadal tkwiły mu w pamięci.
So he still has that rage against towards society about it. And he thinks, everybody blames me for everything.
Czuł gniew.
They're blaming me for nothing.
Uważał, że wszyscy niesprawiedliwie go obwiniają i stąd ten napis.
And so he goes to write on the wall.
Pat Brown również uważa, że napis pozostawił morderca. Choroba weneryczna niszczy mózg zabójcy, stąd błędy ortograficzne i gramatyczne.
I believe it was just Jack sort of losing his own cognitive skills, and he was writing that both from his syphilis and from his rage.
Sądzę, że Kuba Rozpruwacz cierpiał na zaburzenia psychiczne. Choroba i gniew kazały mu pozostawić ten napis. Według Pat, morderstwo przed klubem, gdzie spotkali się żydowscy socjaliści, oraz napis wskazują na to, że mordercą mógł być żydowski sklepikarz. Ale religia to delikatny temat, zarówno dziś, jak i w dziewiętnastym wieku.
Come from all races.
Seryjni mordercy wywodzą się z różnych ras.
They're white, they're black, they're Hispanic, they're everything. Because quite frankly, psychopathy doesn't know just one group of people.
Psychopatia nie wybiera jednej grupy etnicznej. Wydaje mi się, że w tym przypadku morderca jest Żydem.
So in this particular instance, I think that Jack the Ripper is Jewish.
Co nie znaczy, że każda osoba pochodzenia żydowskiego musi być seryjnym mordercą.
But his being Jewish has nothing to do with being Jack the Ripper.
Profil mordercy nabiera kształtów. To żydowski sklepikarz, cierpiący na zaburzenia psychiczne wywołane chorobą. Po czterech morderstwach opinia publiczna wywiera coraz większy nacisk. Wkrótce atmosfera strachu jeszcze bardziej się pogłębia. Wydaje się, że morderstwa Elizabeth Stride i Catherine Eddowes kończą krwawą orgię Kuby Rozpruwacza. Sześć tygodni później, dziewiątego listopada, dwudziestopięcioletnia prostytutka Mary Kelly zostaje zmasakrowana we własnym łóżku. Ta zbrodnia różni się od czterech poprzednich. Wielu kryminologów uważa, że popełniła ją inna osoba.
This particular case is so different from the other four, you have to wonder if it is the same person.
Ten przypadek zdecydowanie różni się od pozostałych.
The other four were all outdoor crimes.
Wcześniejsze ofiary zamordowano na ulicy, a te w domu.
This was an indoor crime. The other four were done in just, just a few minutes.
Tamte ginęły bardzo szybko, w ciągu kilku minut.
This one, he took his time.
Tutaj morderca nie śpieszył się. Kelly została zamordowana w domu. Miejsce zbrodni jest nienaruszone. Pat odtworzyła wygląd pokoju na podstawie zdjęć i raportów policyjnych. Jej zdaniem ofiara znała zabójcę.
What I find interesting is the clothing on the chair.
Interesujące jest to, że ubranie Mary Kelly leży na krześle i jest starannie poskładane.
This is Mary Kelly's clothes, nicely folded up and placed there. Now, if Mary had been coming in with her client and it had been Jack, and Jack, Jack usually is in a rush.
Prawdopodobnie weszła do pokoju z klientem, ale czy to był Kuba Rozpruwacz?
Jack just likes to jump out, grab the woman, and he kills her within seconds.
On zwykle się śpieszy, atakuje i zabija ofiarę w ciągu kilku sekund.
And yet, we see her clothes folded on the chair.
Tutaj widać poskładane ubrania.
Either she took all her clothes off, or the man waited patiently, then they got in bed, and then he killed her.
Mężczyzna mógł cierpliwie czekać, aż ofiara się rozbierze i dopiero potem ją zabić.
Perhaps was already in her frock when he knocked the door.
Możliwe, że kobieta przebrała się już do snu i otworzyła drzwi komuś znajomemu, komuś, kto ją zabił.
She knew who it was. She lets him into the room, and something goes wrong, and he kills her.
Kelly widziano po raz ostatni o drugiej nad ranem. Świadkowie zeznali, że tej nocy miała już dwóch klientów. Ułożenie ubrania i butów wskazuje na to, że kobieta chciała się położyć. Niestety tej nocy nie zasnęła. Kropki zaznaczają miejsca, gdzie leżały części ciała ofiary. Pod jej głową ułożono pierś, nerkę i macicę. Wątroba leży między stopami. Śledziona jest obok ciała, a na stoliku leży sterta tkanek wyciętych z brzucha i ud. Czarna kropka to serce, którego brakuje.
Twarz Kelly jest koszmarnie zmasakrowana, prawie nie do poznania. Sposób, w jaki okaleczono ofiarę, potwierdza przypuszczenie, że Kelly znała zabójcę.
There was a sheet that was laid over her, seemed to look like it was laid over her face, there were cuts in it.
Zdaje się, że zakryto jej twarz prześcieradłem.
And if it was somebody who knew Mary, wouldn't want to look at her when he did that.
Jest pocięte.
He could do just this kind of thing and not have to actually see what he was doing.
Napastnik nie chciał patrzeć na to, co robi. Gazety doniosły o pociętej Catherine Eddowes. Nowa zbrodnia jest opisywana bardzo szczegółowo. Morderca pozostawia macicę Mary na miejscu zbrodni. Kuba Rozpruwacz najczęściej zabiera właśnie ten narząd.
I think Jack the Ripper committed only the four outside scenes, and this one, Mary Kelly, was done by somebody else who just wanted us to believe that Jack did this.
Moim zdaniem Kuba Rozpruwacz zamordował cztery kobiety, które znaleziono na ulicy. Tej zbrodni dokonał ktoś inny, kto się pod niego podszywał. Istnieje jeszcze jeden szczegół wyróżniający tę piątą zbrodnię, mogący uniemożliwić policji identyfikację sprawcy. Raporty policyjne z poprzednich zbrodni sugerują, że morderca mógł być rzeźnikiem. Wskazuje na to sposób, w jaki pocięto ciała. Protokół z sekcji zwłok Mary Kelly stwierdza, że jej zabójca nie zna się na anatomii. Policja gubi trop.
I've always felt that it was somebody like a butcher or slaughterman who's got the necessary skills to extract these organs.
Zawsze uważałem, że mordercą musiał być rzeźnik. Ktoś, kto potrafił wycinać narządy wewnętrzne.
Well, who could walk through the streets more easily with a little bit of blood on him than a butcher?
Tylko rzeźnik mógłby chodzić po ulicy ochlapany krwią i nie wzbudzać podejrzeń. Idąc tym tropem, trafiamy na nowego podejrzanego. Policjanci wiedzieli o jego istnieniu, ale nie brali go pod uwagę.
When I look at all the possible suspects that we know of, the one I really look at very, very closely is a man by the name of Jacob Levy.
Ze wszystkich podejrzanych najbardziej prawdopodobnym zabójcą wydaje się Jacob Levy.
Uh, now, Jacob Levy was a butcher, and he was a Jewish tradesman.
Był rzeźnikiem i żydowskim sklepikarzem. Pochodzenie i zawód Jacoba pasują do profilu utworzonego przez Pat. Rzeźnik pasuje również do stosowanej współcześnie teorii. Uważa się, że morderca mieszka zwykle na terenie wyznaczonym przez miejsca zbrodni. Levy mieszkał przy Fieldgate Street, a potem przy Middlesex Street. Oba adresy znajdują się na terenie, gdzie działał Kuba Rozpruwacz.
If you have a butcher's shop and a key to it, you can slip right back through the streets, right onto Middlesex, which is right in the middle of these crimes, slip into your butcher shop, you can hide your little treasures in your butcher shop, and then wash up and go straight home.
Miał klucz do rzeźni. Mógł szybko dotrzeć na Middlesex Street. Wszystkie morderstwa popełniono w pobliżu. W pracowni mógł ukryć swoje skarby, umyć się, a potem wrócić do domu. Analiza zeznania złożonego przez żonę rzeźnika wskazuje na to, że mężczyzna cierpiał na zaburzenia psychiczne.
His wife said, yes, he was, I was having problems with him.
Żona przyznaje, że Jacob przestał pracować.
He was failing in the business. He wasn't doing his job anymore, and he's wandering all over the streets all night long.
Całymi nocami włóczył się po ulicach i nigdy nie było wiadomo, gdzie jest.
We don't know where he is.
Wcześniej Levi był aresztowany za kradzież mięsa. Pozornie jest to niewielkie wykroczenie, ale według psychiatrów może być kolejną wskazówką.
There would be signs.
Na pewno pojawiłyby się różne oznaki.
Perhaps he would tell lies for no apparent reason or cheat people out of small trifles.
Mógł kłamać bez powodu albo oszukiwać klientów.
He might be dishonest in petty ways, stealing small sums from employers.
Mógł też być nieuczciwy i okradać pracodawców. Współczesne dochodzenie wykazało, że Jacob Levy cierpiał na chorobę weneryczną.
He was a married man with some children, but he had syphilis.
Był żonaty i miał dzieci, ale chorował na kiłę. Potwierdza to akt zgonu Jacoba. Rzeźnik mógł się zarazić syfilisem na ulicach Whitechapel. Zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, dwa lata po zabójstwach Kuby Rozpruwacza. Podczas ostatniego badania stwierdza, że słyszy dziwne głosy, które zmuszają go do niemoralnych postępków. Takie głosy to jeden z objawów psychozy rozwijającej się w późnym stadium kiły. Choroba mogła również sprawić, że Catherine Eddowes stała się ostatnią ofiarą Kuby Rozpruwacza. Nasilające się objawy w końcu uniemożliwiły mordercy kolejne dobrze zaplanowane ataki. Ale morderstwa mogły się gwałtownie urwać również za sprawą naocznego świadka. Żydowskiego rzemieślnika Josepha Chaima Lewiego.
Joseph Levy was, as I say, one of the three men who saw Eddowes with, with the murderer.
Joseph Levy był jedną z trzech osób, które widziały Eddowes z mordercą.
Um, he appeared very unhelpful, um, said that he couldn't identify uh, anyone, but whenever he was spoken to, he always gave the impression that he knew a lot more than he'd actually said.
Nie był jednak pomocny. Twierdził, że nie potrafi nikogo zidentyfikować, ale zawsze sprawiał wrażenie kogoś, kto wie znacznie więcej niż mówi.
It's really interesting when Joseph Chaim Levy didn't really want to describe the man could be Jack the Ripper.
Joseph Chaim Levy nie chce opisać człowieka, który mógł być Kubą Rozpruwaczem.
I believe it's because he recognized that man, and that man could have been Jacob Levy, because they're both butchers.
Moim zdaniem mógł w nim rozpoznać Jacoba Lewiego. Obaj byli rzeźnikami i pracowali obok siebie.
They're working right near each other.
Rzeźnia Josepha znajduje się pięćdziesiąt pięć metrów od sklepu podejrzanego. Świadek zachował milczenie, ale ujawnił jedną intrygującą informację, która dzisiaj wyraźnie wskazuje na Jacoba.
The one interesting thing that Joseph Levy did say about Jack the Ripper was that he was just three inches taller than the victim uh, of Catherine Eddowes.
Joseph stwierdził, że Kuba Rozpruwacz był wyższy od Catherine Eddowes o siedem i pół centymetra.
Jacob Levy was five foot three, and the victim, Eddowes, was five foot.
Jacob miał sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu, a ofiara sto pięćdziesiąt dwa i pół. Pozostali naoczni świadkowie podali większą różnicę wzrostu, ale ich zeznania są mniej wiarygodne. Opis Josepha pasuje do podejrzanego. Okazuje się, że Jacob Levy zdradza wiele cech, które według współczesnych kryminologów pasują do Kuby Rozpruwacza.
My conclusion that Jacob Levy was Jack the Ripper, committed the four outside crimes, I'm fairly sure about.
Jestem prawie pewna, że Jacob Levy był Kubą Rozpruwaczem i popełnił cztery morderstwa na ulicach Londynu.
All the evidence does support this more than anybody else out there.
Wszystkie dowody potwierdzają tę teorię. Nowy podejrzany ma również motyw. Mógł się zarazić kiłą od prostytutek. Mieszkał w pobliżu miejsc zbrodni. Miał tam miejsce, gdzie mógł się umyć i ukryć wycięte narządy. Akt zgonu stwierdza, że choroba była na tyle zaawansowana, by wywoływać zaburzenia psychiczne. Jest żydowskim sklepikarzem. Wprawnie posługuje się nożem i dysponuje podstawową wiedzą anatomiczną. Dowody przekonują nas, że Kubą Rozpruwaczem był rzeźnik z Whitechapel, Jacob Levy. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Smack Jam Studio. Tekst Filip Zubczewski. Czytał Marek Lelek.